Witam Państwa na kolejnej części niebocentryzmu. Dzisiaj mamy okręty i horyzont. Co to znaczy? Ten okręt na horyzoncie znikający albo wynurzający się. No dzisiaj się temu przyjrzymy, a więc przechodzimy do tego typu zdjęcia. To zdjęcie ściągnąłem z internetu, zrobił to jeden z naszych czytelników i widzów. Co przedstawia? Kontenerowiec, no ale nie widać kadłuba. No więc no, wszyscy są przekonani o tym, że żyjemy na zewnątrz Ziemi, no przecież to widać i tak dalej. I tu każdy się będzie zarzekał, że no przecież widać. No ale zaraz zobaczymy, co widać, co tak naprawdę widać i jak zinterpretować to zdjęcie na podstawie wiedzy, której już posiedliśmy, którą już znamy, a więc odgięcie promienia w górę, a więc musimy zobaczyć na przekrój, jak to wygląda. Proszę bardzo. Schemat zasięgu widoczności. Dlaczego tak bardzo łatwo wmówić człowiekowi, że żyjemy na zewnątrz Ziemi? Po prostu jest jedna zasada. Człowiek widzi po prostej. Oko widzi po prostej. Natomiast światło biegnie po krzywej. Natomiast krzywa światła jest zasięgiem naszej widoczności. Popatrzmy. To ta krzywa tutaj czerwona. Widzimy tą szarą strefę tutaj z tyłu. I jak się znajduje tutaj jakiś obiekt, my go nie widzimy. Ponieważ to jest nasz zasięg widoczności. Ta czerwona krzywa. Ona biegnie do jądra wszechświata. Czyli nasze oko widzi po prostej, ale tak jak pozwala krzywa światła. Na tym polega cały wizj. I dlatego człowiekowi można wmówić, no rzeczywiście żyjemy tak, no bo przecież to widać. Tak. Tam owszem, my widzimy skutki krzywej światła, ale widzimy po prostej. Przejdziemy do dalszych zdjęć i właśnie, i w ten sposób. Tu mamy jakby rozszerzone to, co było wcześniej. Mamy to zdjęcie słynne, gdzie tutaj każdy by się zarzekał. I teraz mamy te pytania. Czy okręty wynurzają się zza horyzontu? A może spływają z góry albo płyną do góry? Popatrzmy, na czerwone jest krzywa światła. Mamy, to jest punkt wysokości A. To akurat było zdjęcie na plaży w Łebie od naszego czytelnika. No i po prostu co widzi dana osoba? Pierw widzi horyzont, a później krzywą światła. To widzi. To my widzimy. Ale wszystko, teraz pytanie tak. Kontenerowiec, on przecina krzywą światła. On płynie tak, wzdłuż wybrzeża i on przecina krzywą światła. Dlatego kadłuba nie widać i widać tylko kontenery i nadbudówki. Tutaj mamy to samo. Żaglowce spływają z góry, No bo spływają. I co nam krzywa światła, zasięg widoczności pozwala? Pozwala widzieć tak, w miarę jak się przybliża. Maszty, a później kadłub. To jest właśnie zasada słynnego wynurzania się zza horyzontu. Pójdziemy dalej. Teraz mamy okazję właśnie zobaczyć w paru zdjęciach, jak to wszystko wygląda i jak wygląda to, na co nam pozwala krzywa światła, czyli zasięg widoczności. Widzimy w pełnej okazałości żaglowiec? Proszę bardzo, co? Trochę się zanurza. On się nie zanurza wcale. Tak idzie krzywa widoczności, że on po prostu ją przecina. Tutaj już po prostu prawie że kadłub poszedł w wodę. Znaczy on <laughs> nie poszedł w wodę. On po prostu oddalając się przecina krzywą światła. Tutaj tylko nadbudówki zostały. Tu już kadłub się schował i mamy tylko żagle. Tak się oddala, czyli płynie do góry. A to jeszcze raz dla powtórki. Krzywa widoczności i zasięg. Ta krzywa widoczności to jest nasz zasięg. I widzieliśmy, my mieliśmy okręt, który płynął do góry, a tutaj mamy na tym wykresie, jak okręty spływają z góry. A to mamy oficjalny blef, ale tym się nie będziemy zajmować. W każdym razie ja to tutaj dałem dla orientacji, że wszystko jest na odwrót. Realnie jest na odwrót. Ale korzystając z tego blefu widzenia po prostu przez człowieka, można takie rzeczy komuś wcisnąć. A teraz tak, trochę powiększę. Co my tutaj mamy? Niektórzy się po prostu biją o to, że nie istnieje ta kula w środku Ziemi, czyli jądro wszechświata nie istnieje. Pierwszym dowodem jest Biblia, ona mówi, czym są niebiosa niebios. Drugim dowodem jest to, że mamy noc, bo gdyby tej kuli nie było w środku, no to nie mielibyśmy nocy, ale ona jest i dlatego mamy noc i dzień. Tu mamy po spirali biegną księżyc i słońce. Z elektrowni, czyli z niebiosa niebios, płynie energia do słońca. Słońce jest swoistą żarówką, czyli emiter światła, tylko i wyłącznie, nie jest źródłem energii. To jest mniej więcej taki schemat. Teraz idziemy dalej. Tutaj już mamy wymiarówkę. Jeszcze mamy jeden czynnik, który nam mówi o tym, że istnieje niebiosa niebios, już pomijając te dwa, czyli Biblia i istnienie nocy. Jeszcze mamy krzywą światła. Jakby ona nie zakrzywiała się, ona wraca do jądra wszechświata, bo taki jest obieg światła. Idzie z elektrowni do słońca, słońce oświetla Ziemię i ten promień wraca do jądra wszechświata.
Czyli mamy trzy dowody na istnienie niebiosa niebios, czyli dwa dowody niezależne, czyli pozabiblijne i jeden dowód biblijny. Czyli razem mamy trzy dowody. Co my jeszcze tutaj dalej mamy? Jeżeli chodzi o tą wymiarówkę. Ziemia, średnica 12 742. Oczywiście jeszcze musimy dorzucić 2044 średnio, grubość skorupy ziemskiej. Co tutaj mamy? To niebieskie. To jest linia Karmana, szkło nieba, biblijny firmament, 100 km nad ziemią. Będzie jeszcze film ekstra na ten temat, na temat linii Karmana i biblijnego firmamentu. Co jeszcze mamy? Tutaj między linią Karmana a ścianą kuli niebiosa niebios mamy 3000 km. Właśnie w tych 3000 km wędruje Słońce i Księżyc. Co jeszcze tutaj mamy? Mamy atmosferę wewnątrz i zewnątrz. Też jest atmosfera. Połączone są otworami na biegunach. Co jeszcze mamy? Mamy zorzę polarną na północy i na południu. Co to jest? Zorza polarna powstaje, kiedy uderza strumień zjonizowanych gazów z zewnątrz i wtedy, uderzając w linię Karmana, zaczyna świecić. Natomiast tutaj też zadawano pytania po drodze, czym jest ta, co jest na zewnątrz, nie? Na zewnątrz jest biblijna otchłań. To jest właśnie to tło koloru jasnozielonego. Ta otchłań zwana też jest Agartą. Kraina znana z podań i legend wszystkich ludów wewnętrznej strony. W historii była wizytowana m.in. przez Olafa Jansena, admirała Byrda, marynarka wojenna USA i flotę podwodną III Rzeszy Niemieckiej. To mamy te rzeczy. Teraz idziemy tak. Teraz mamy ciekawostkę historyczną. W filmie o historii zapowiedziałem, że jak znajdę coś ciekawego, no to umieszczę to w filmach i tutaj co nam to wszystko przedstawia. To mamy stelę masońską. Czym jest masoneria? Jest to organ wykonawczy iluminatów. Czym są iluminaci? Tak pokrótce. Iluminaci to jest zarząd diabelskiej władzy nad ziemią. No i teraz co my tu mamy? Ta stella, no można byłoby powiedzieć, że to jest tak jak każda inna stella, nie ma w ogóle o czym rozmawiać, oprócz jednego detalu. Zobaczmy, tu są kierunki. Północ, południe, Wschód, zachód. Co w środku? To już pokazuje nam skorupę ziemską. Co jest w środku? W środku skorupy ziemskiej mamy tak, Słońce, mamy Księżyc, mamy gwiazdy. Oczywiście tutaj w samym środku znajduje się diabeł. To są stopnie wtajemniczenia masonerii, które prowadzą do samego diabła. A więc widzimy, diabeł tutaj chce zająć miejsce Boga Wszechmocnego w jądrze Wszechświata i dlatego właśnie tutaj się tak przedstawia jako Bóg masonerii, czyli diabeł. A więc kolejny mamy dowód historyczny o tym, że właśnie żyjemy w środku Ziemi. I jak widać wszyscy, cała władza, sięgając Watykanu, jak i masonerii, bardzo dobrze wie, gdzie żyjemy. Żyjemy w środku Ziemi i nawet takie przekazy są historyczne, które o tym właśnie świadczą. Teraz mamy tutaj powtórkę, wnioski. Zaczynamy od punktu pierwszego. Okręty znikając za horyzontem realnie płyną do góry. Okręty wynurzające się zza horyzontu realnie spływają z góry. Widząc po prostej, widzimy skutki przebiegu krzywej światła i dlatego widząc statki na horyzoncie dla naszego wzroku albo się wynurzają, albo za nim znikają. Ale tak nie jest. To tak jak mówiliśmy w tych dwóch pierwszych punktach. Stella masońska to kolejny dowód historyczny świadczący o tym, że żyjemy w środku Ziemi. Istnienie nocy i fakt odgięcia promienia świetlnego do góry jest żelaznym dowodem istnienia jądra wszechświata, czyli biblijnych niebios nieba. A więc dziękuję Państwu za uwagę. Do następnego filmu.